Haj, dzień dobry, witam się z Państwem bardzo, ale to bardzo serdecznie. Słuchajcie, nadszedł dzień, w którym nie wierzę w to, że znowu skróciłam włosy. I to tak o dobry ten kikut, który tutaj miałam. I powiem Wam tak, że zastanawiałam się jeszcze nad tym, jak tu mam wycieniowane, nie? I tak, żeby obciąć jeszcze o tyle, żeby one były gdzieś dotąd, o, coś takiego, nie? Tak ciutkę jeszcze je tak skrócić, ale ja mam naprawdę pucowatą buzię i nie, i mi się bardziej podoba, znaczy zacznijmy od tego, że jestem niepomalowana i no zawsze to będzie wyglądało dużo gorzej niż jak nałożę makijaż, prawda? I teraz mam wersję wyprostowaną, ale mi się osobiście, ja się sobie osobiście milion razy lepiej czuję, jak mam te włosy uniesione i jak one są pokręcone. Albo są po prostu uniesione i tu tylko lekko coś zrobione. Tak jak ostatnio miałam te wałki, tą próbę, to powiem Wam, że się czułam dużo lepiej. I stwierdziłam, że skoro mamy te nowe włosy, to dzisiaj jest dobry pomysł, abyśmy razem przetestowali sobie nowości, które ja mam. A wzięłam gąbkę? Wzięłam gąbkę, dobra, mam gąbkę do makijażu. Czekajcie, na chwilę sobie zrobimy kituszkę, żeby nam to wszystko nie przeszkadzało i przetestujemy sobie bazę z Eveline, o której jest bardzo głośno i moja siostra ma i jest bardzo zadowolona. Ja z nią, jak wtedy byłam w sklepie, kupowałam i w tym odcinku mieliśmy problem, że znowu dostawała rzeczy używane, więc przetestujmy sobie. Aha, bo to ma kolor, ja nawet nie wiedziałam, że to ma kolor. I co to? Czekajcie, bo ja tu na dole mam lustro. Aha, ale to nie ma koloru, dobra, bo myślałam, że to będzie kolor, jeny. Się wystraszyłam. Dobra, ja tam walnę sobie to wszędzie. Na czoło sobie walniemy. I walniemy sobie jeszcze tutaj trochę. I trochę tu. I to chyba będzie okej. Podobno ta baza jest fajna, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Coś tu sztyni, ale żeby tak jakoś mocno, to nie. Takie bardziej w stronę neutralną. No i to takie matujące jest. Zobaczymy. I teraz mam dwa podkłady, które kupiłam. Bo ogólnie mam zawsze dwa. Nie wiem, od kilku lat jakoś tak mam, że mam zawsze dwa podkłady i obydwa mi się kończą. Teraz kupiłam ten Bourjois i kupiłam ten Hean CC Cream. I to jest ten Bourjois z serum i tak dalej, taki odżywczy.
I teraz miał troszeczkę lepszą cenę w Hebe, bo 47 zł, a ten Hean było, że za drugi produkt jest minus 60%, czyli my z siostrą dałyśmy za niego po 35 zł. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam promocję, fakt, że my dałyśmy za niego po 35 zł i on ma aż SPF 40, a wydaje mi się, że właśnie jego cena to było 70 zł normalnie. I ja lubię też ten L'Oreal, który jest z tym serum, też mi bardzo pasuje, tylko ja nie lubię w tym L'Orealze. <laughs> No ja wiem, że się tak nie odmienia. W tym L'Oreal mnie, wiecie co denerwuje? On jest też z pompką i ta pompka jest po prostu do kitu. W ogóle konsystencja płynna tego podkładu z tą pompką mi nie współgra, nie działa mi to i denerwuje mnie jego zapach alkoholowy. Naprawdę jest taki, że początkowo aż gryzie tak w oczy. Niemniej jednak ja go bardzo, ale to bardzo lubię. No i stwierdziłam, że przetestuję sobie tego. Tylko wiecie co? Ja się przyznaję bez bicia, bo ja mam aż kolor 3. Ja mam chyba prawdopodobnie za ciemny. A raczej na pewno, ale ja specjalnie sobie tak wzięłam. A on jest taki trochę, wiecie co? Ziemisty? Taki, czy jak to określić? Wow! To ładnie pachnie sobie. I to kryje. Ja sobie tak rozprowadzę. Ja chyba teraz za dużo wzięłam. Ja sobie tak go... Ojeny. Gdzie jest papier toaletowy? Chodź no tu. Uratuj nam życie. W sensie, wiecie co? Nie będę go z twarzy ściągać, tylko potrzebuję wytrzeć sobie ręce. Nienawidzę rozprowadzać dłońmi i zaraz coś chwycić i to ubrudzić. Ojej. Nie no, przesadziłam trochę na czole, ale to ma krycie. I jeszcze filtr 40. I pierwsze wrażenie jest takie, że on jest taki matujący się robi, wiecie? Ja myślałam, że to będzie mniejsze krycie, a to jest fajne krycie. Ale ja chciałam się trochę samoopalaczem, dlatego sobie wzięłam tą trójkę. Chociaż ta trójka nie jest jakoś wybitnie ciemna, jak u niektórych firm. Trójka to już jest naprawdę bardzo ciemna, a tutaj jest tak okej. I wiecie co, ja sobie nie będę go pudrować, bo ja nigdzie nie wychodzę i chcę zobaczyć, jak on się będzie zachowywał taki sam. Bo ja przez większość roku tak właśnie wykonuję swój makijaż. Co wam kiedyś nagrywałam jakiś czas temu. Podkład i na przykład mokry bronzer, pomaluję sobie brwi, rzęsy i wychodzę. I to jest wszystko. Nie używam pudru, niczego. Jak na Filtr 40 to jest taki bardzo przyjemny. Poprawiły się te podkłady teraz w ostatnim czasie, czy tam te kremy CC, BB, DD, tam alfabetu niedługo braknie. Bo czasami jest taki, że czuć w cholerę, że on ma filtr, nie? A ten jest bardzo, ale to bardzo przyjemny. Powiem wam, że podkład bez pudrowania jest super. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Jeżeli on jest taki lekko matujący i naprawdę takie jest lekkie, fajne krycie. Super to wygląda. Naprawdę bardzo mi się podoba. I powiem wam, że nawet tak na tą trójkę on wcale nie jest taki ciemny. Mi się wydaje, że nawet do samoopalacza, bo mówiłam przed chwilą, że chciałam go wziąć do samoopalacza, a mi się wydaje, że on nawet do samoopalacza to może być trochę za jasny. Myślę, że jesteście już przyzwyczajeni do tego, że ja tak przynajmniej co drugi dzień mam jakieś takie bardzo poważne <laughs> problemy. I na przykład jednym z nich jest to, co ja teraz zrobiłam i ja tego totalnie, absolutnie nie rozumiem. Nie rozumiem i tego akurat nie robię. Jeżeli chcę zrobić makijaż, to najpierw myję włosy i je stylizuję, dopiero robię makijaż. Nie rozumiem robienia na odwrót, bo ja wtedy, gdy już mam pełny makijaż i na przykład mam wysuszyć włosy i je, nie wiem, wyprostować czy cokolwiek innego z nimi zrobić, to jestem upocona jak dzik i mój makijaż już się zaczyna robić do kitu. I coś, czego ja nie rozumiem, a teraz to zrobiłam. Wykąpałam się, jestem czyściutka, ale makijaż mam na papie i w ogóle jej <laughs> nie ruszyłam, nie wiem. Nie potrafię tego zrozumieć. Zacznijmy sobie od podkładu. Mam go na japie 9. godzinę i byłam chyba 3 godziny poza domem. No i tak jak mówię, jest niepudrowany, bo i naprawdę on wygląda świetnie i nigdzie mi się nie świeci. A moja twarz w strefie T ma naprawdę ogromną tendencję do świecenia się, szczególnie nos. Także w ogóle jestem w szoku. Do tego stopnia, że z Paulą skorzystałyśmy z tej promocji na Hebe, która jest. No w końcu wychodzi tak, że on jest po 35 zł, jak kupicie sobie dwa. O. Jak Wam mówiłam na początku vloga, że gdy przy ostatnim cięciu miałam takie... <laughs> Nie wiedziałam, o co mi chodzi, to tak przy tym cięciu ja nie sądziłam, że będę taka zadowolona, wiecie? I myślę, że nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry. Ja zapraszam na jutro. Do zobaczenia. Cześć!